Siemaneczko, już mnie znacie, Jareś. Wpadła następna paczka od DeAgostini. Fordzik i Dodge. No to co, gazetka. Pach. Lecimy z gazetkami. Zmieniła się taka rzecz, że teraz już InPostem nie dostarczałem, tylko D P D. Ale mi się udało. Szczęście w nieszczęściu. Paczka doszła cała. Chyba. Gazeteczka. Jeżeli to jest co, niech se zatrzyma, poczyta, popatrzy. Jedna. I Dodge. Druga. Trochę za szybko chyba, nie? Tak jak mówiłem, zaczynamy szybko, zwięźle i na temat. Nie będziemy się rozczulać. Pach. Dobra. Zatrzymuję film. Rozpieczętuję. Będziemy patrzeć, co to przyszło. Dobra, rozpieczętowane teraz jeszcze tak. Jutro się postaram nagrać odcinek z nowym dziesięciopakiem, setem też Hot Wheelsów z szybkich i wściekłych. Jednego sobie rozpakowałem też dla poglądu, ale jutro nagram odcinek z całym tym dziesięcio, co jest cały set dziesięciu sztuk. Co tutaj mamy? Mazda R X siedem, Nissan Skyline G T R, Lancera mamy Evo, Buicka, Porsche, Dodge'a, Dodge'a, Lambo, Jaguara i Kama i, i El Camino. Dobra, lecimy. Nie ma co przedłużać. Zaczniemy od Dodge'a, no. Od Dodge'a zaczniemy. No, tutaj coś jest takiego.
Trzymy środek. Środek teraz tym razem można ładnie zobaczyć. Ustaw się ostrość, nie wariuj. Dobra, ja zatrzymuję filmik. Zobaczę sobie go z bliska. Coś może więcej powiem na ten temat. A teraz tak, fajne takie szczególiki, ala taki, nie wiem, karbonik, coś takiego. Z taką fakturką. Fajna jest rzecz ta tutaj, bolczyki jedne i drugie, łącznie cztery. Żeby go podczepić na linach i go spuścić. E, tutaj ta fajna jest dokładeczka też. Koła są pełne. Są pełne akurat. Nie ma tak w Skyline, jak pamiętam, żeby tak tarcze fajnie eksponowane coś. Co jest tutaj fajnego? No lampy, halogeny fajnie odwzorowane. Bardzo fajne też jest to, że lusterko nie jest całe ciemne, tylko też jest taka naklejeczka imitująca lusterko. Jest całe lusterko, ale w nim jest właśnie ta naklejeczka taka właśnie imitująca odbicie. No a w środku, kurczę, no w środku lipa, lipa. Zegary by mogli też jakieś tam, nie wiem, dać, udawane coś takiego. I siedzenia są na zielono fajnie pomalowane. A dla porównania Hot Wheels. No ale co my do czego porównujemy, nie? No to co, z przodu nie ma tego, yy, tego jakby dashbara, coś takiego terenowego. Jak to Hot Wheels, szyber dachu nie ma, spoiler jest. Ma być podobne, ale nie takie samo. No nie powiem, że nie. No ten Hot Wheels dwadzieścia złotych to sześćdziesiąt złotych, ale no to nie jest wersja premium, ale jeżeli to by była wersja premium, to by kosztowała czterdzieści złotych z Hot Wheelsa, a to sześćdziesiąt złotych i jest bardzo dużo szczegółów, nie? No dobra, to lecimy teraz z Mustangiem z Tokyo Drift. Koła są zarąbiste, już widzę. Środek klatka. Kierownica pomalowana. Nie wiem, czy coś tam z zegarów nie jest, zaraz zobaczymy. Wydeszek. Oj, fajnie jest, naprawdę Mustang fajnie jest odwzorowany, już widzę. Chociaż przez kamerę, zaraz się go przypatrzę, zbliżej sobie zastopuję. Zobaczymy jakieś takie fajne szczególiki. Lustereczko też jest, już widzę. Oj, Mustang jest chyba fajniejszy. Fajniej dopracowany, więcej takich smaczków, szczegółów ma. Ale to zaraz zobaczymy. Dobra, lecimy dalej.
Fajne są naprawdę alusiki. Ta jest z parapetem większym, ta jest z mniejszym parapetem. Podwozie tutaj ale jest tak pomalowane. Tutaj te światła dolne, naprawdę fajnie to wygląda. I na forach słyszałem, że osoby, które dostały, że te białe pasy, przez nie przebija się ten zielony kolor. U mnie to akurat nie występuje, tylko tutaj jest coś tam niedomalowane. No ale dobra, no bez przesady. Kierownica jest fajnie pomalowana, lustereczko też jest tam w środku. I też imitujące odbicie lustrzane. Przód. Naprawdę, powiem wam, dobrze to wygląda, dobrze to wygląda. No to mamy dla porównania Hot Wheelsika, nie? Z pięciu paku ostatniego. Szybkich i wściekłych. No tak to się prezentuje. Nic, tak jak mówiłem. Dzisiaj jest bardzo krótki film. Bo to niecałe trzy minuty. Ale powiedziałem, chyba że chcecie takie dłuższe filmy, no to okej, to nie ma. Nie, nie trzy minuty, bo to jest przerwane, sorry. Dziś będzie około chyba dziesięć minut, czy coś takiego. Jeżeli chcecie dłuższe filmy, no to piszcie, ale nie wiem po co, po co to przedłużać. Piszcie, czy to chcecie. Czy chcecie cały ten set dziesięciu teraz, co wyszedł niedawno? Jeżeli chcecie, to mogę jutro wam go pokazać. Postaram się jutro go pokazać. No bo praca, praca, jeszcze raz praca. Dobra. To na razy. A, i zostawcie lajka, suba.